Dobra. Pytanie, czy mnie słychać? Ja pierdolę, słychać mnie, bo sobie oglądam swojego własnego live'a na telefonie. LOL. Ej, szczerze, nie wiem, czy ktoś to ogląda, ale no kurwa tyle mam subskrybujących, że no ja bym się nie zdziwił. Zastanawiam się, czy to, czy ten dźwięk idzie z mikrofonu, czy on sobie idzie z pada, ja to odłączę teraz. I teraz też mówię. Dobra, chuj, to nie idzie z tego mikrofonu, chyba że ja bym to podłączył przez, przez tą przejściówkę.
Nie podsumowując, nie działa ten mikrofon. Chyba że jeszcze inaczej bym to podłączył. I szczerze, to jest trochę tak, jakbym po prostu siedział i do siebie gadał, bo nikogo kurwa w tym live nie ma poza mną. Dobra, sekunda. Zastanawiam się, czy ten mikrofon kiedykolwiek działał. Wydaje mi się, że działał, czemu miałby nie działać. Chociaż szczerze, ten podłącznik wygląda, jakby miał nie działać. To się w ogóle wysuwa z tego ta wtyczka. I rozpierdala mnie to teraz, to w ogóle nie działa. Aha. Generalnie to chuj w dupę. Hmm. Kurwa, ale ciekawe, czemu to nie działa. W ogóle ten dźwięk jest tak zajebiście dziwny. Teraz gadam do pada. Więc zobaczymy, czy mnie lepiej słychać. No i dźwięk mi idzie spada do chuja wafla. Ej, w ogóle ten dźwięk jest powalająco chujowy.
Zanim sobie podłączył słuchawki. Czekajcie, spróbujemy z słuchawkami. Dobra, teraz test słuchawek. Dobra, to chyba nie działa. Bo dźwięk mi znowu nie idzie stąd, tylko spada. Może bym to mógł w ustawieniach zmienić jakoś. Kurwa. Się bawię ustawieniami teraz, tego nie widać, ale... Nie mogę tego zmienić. Ech, no nie wiem, co z tym teraz. Możemy sobie zagrać jedną rundę. Tylko to muszę pochować, bo zrobiłem syf. No nie wiem, dobra. Ale będę grał na klawiaturze, bo sobie kupiłem klawiaturę za osiemdziesiąt złotych. dziewięćdziesiąt, sorry. Zajebista jest. Ale w ogóle mam jakieś dziwne wyciszenie w tym padzie. To strasznie dziwnie słychać. Nie słychać klawiatury przede wszystkim.
I napiszę sobie coś na czacie, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Przez S. William napisał S. No świetnie. Nienawidzę grać na klawiaturze. I nie potrafię. O Boże, jednak na padzie bym sobie pograł. Tylko na padzie mam chujowe ustawienia, bo nie zmieniałem ich na te same, co miałem na PlayStation cztery. Tu se polecimy. Emocje jak na grzybobraniu. Opóźnienie jest ogromne. W dźwięku i w ogóle. Tak sobie teraz myślę, że to przecież jak się robi live'a, to chyba, że się ma jakichś ludzi na tym. Ale to trzeba ględzić, kurwa, cały czas. I zaraz dostanę bana, bo przeklinam. Nie wiem, czy tak działa na YouTubie, ale mój content, content zawsze był family friendly. No bo jak dziecko, to no chociaż ze mnie było takie mało family friendly dziecko. Ale nie no, jak się ma ludzi na czacie, którzy coś do ciebie piszą, to jest w ogóle całkowicie inna bajka. To się, aż się przyjemnie live robi. A tak to schizofrenik, siedzę i gadam do siebie. To może coś kurwa na mózg siąść w pewnym momencie. Ciekawe, czy komukolwiek przyszło powiadomienie jakieś, że, że ja live'a robię. Coś ma kurwa klasycznego subika z dzwoneczkiem, to na pewno dostał.
I nie chce mi się gadać w ogóle. Może jakbym z kimś pograł, to by mi się zachciało. Ty kurwa. Ej, ta pompa jest do, do dupy. Ja w ogóle nie lubię zmieniać broni, jak się z kimś strzelam. Jestem chujowy w to. Ale to nie jest ta zwykła pompa, to jest jakaś inna. A nie wiem, idę se pobiegać. Ech, ale gówno. Ej, ta gra kiedyś była taka zajebista. Tak się fajnie w to grało. Tak mało spoconych ludzi było. A teraz to taki szczoch się zrobił. Nie podoba mi się to już. To co jest? A to sobie przełożę. Jak to strzela? Wezmę sobie zamiast bandaży na chuj mi bandaże. O! Typo! Idziemy na typa. Ale kurwa tam celuje. Ej, <laughs> ale to było tak chujowe. Dostał w łeb dwa razy. Ej, to było tak chujowe. Ej, wstyd. Wstyd jak chuj. No nie wiem, w każdym przemilczmy tą sytuację. No nie wiem, co mam mówić. O! O! Ej! Czemu mi to idzie do góry? Ja pierdolę. Idę na niego. Czemu się nie buduje do góry? Pompą go! Pompą! Czemu on mnie kurwa kilofem próbuje? O! Granaty tu lecą. Spierdalaj. Pierdolaj! Ej, jestem chujowy w tą grę! O! Pompa! Pompa! Się popał, kurwa, cztery H P. Ej, to było straszne przeżycie. Dobra, leczymy się. Leczymy się w zakładzie zamkniętym dla ludzi specjalnych. <laughs> Ej, ja to sobie nie wiem, nie wiem co mam mówić, więc pierdolę farmazony. Co mi ślina na język przyniesie, ale to akurat normalne.
Cia? Coś do leczenia? Nie. Oj, ełkę sobie weźmiemy. Coś by mi się przydało na takiego na daleko. Czy jest już na daleko? Nie ma. To nie, nie. Hmm. No dobra, fajnie, fajnie. No spokojnie. Ej, w sumie przyznam się, przyznam się, jak se gram, nawet jak nie robię live'a, to i tak gadam do siebie. Mm. Także pozdrawiam. Pozdrawiam, miło było. Launchpad. Czy możemy postawić tego launchpada i tam poleciał do góry? Jadymy na kurwy. Tam się ktoś strzelał. A ja lubię chodzić na typu, mimo na tego, że ja nawet grać nie potrafię. Ej, ja bym se zamiast tego chujowego czegoś, w czym w nikogo nie trafiam, wziął se to. Czy mi to coś zmieni? Pewnie nie. Ale tak zrobimy. Tak zrobimy, bo co mi szkodzi? Co ja to odjebałem? M-kę se wezmę. Gdzie tu jest ktoś? Tu są jakieś forty stoją. dwadzieścia dziewięć osób, ja mam cztery fragi. No, no kurwa, no nie popisałem się. Jeszcze. Ale mamy czas, to się boję pod te forty iść. Jakiś... No ktoś tu chodzi. Nie podoba mi się to. Ej, mam nadzieję, że ta pompa jest dobra i że nie pożałuję to, że ją wziąłem. Leci jakiś kurde szon tutaj. A spierdalam stąd. O, strzelił ktoś. Może to on do mnie. Kurwa, na drzewie siedzi. Spierdalaj, fiucie krzywy. Nie, ja się tak nie będę bawił. Jak się stawia ten? Launchpady? Nie pamiętam, jak się stawia launchpady. O, spierdalamy! Ja, ja tak ten. On poleci za mną, nie? Ciul cienki. Nie, ja spierdalam. Ja spierdalam, nie będę się strzelał z chujem. Bo high grounda miał i myśli, kurwa, że jest Obi-Wan Kenobi. Who's got the high ground now, Obi-Wan? Ej, a to lata? Wydaje mi się, że nie, bo to jest O G Fortnite, to pewnie nie lata. Ej, w ogóle śmieszny był ten refren z, refren z, z, z Star Warsami. Z, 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 kurwa. Jakiś specjalny jestem. Anyway. Mm.
Refren, powiedziałem refren, bo ja się słucham siebie, bo dalej se live'a mam włączonego, nie? I nic ciekawego nie mówię, tak. Kurwa, w czym? W zasadzie. O! O, hi, kurwa, elokwentny. Ej, skąd ja przyszedłem? Bo się boję trochę tam wrócić, bo ten... Bo ten bolec cienki dalej tam jest. Who's got the high ground now, Obi-Wan? Tak, teraz będę to, to powtarzał, bo jestem po prostu mega zadowolony z tego, co powiedziałeś. Ej, jak przyszedłem stamtąd, to... to nie fajnie. To jest rift, może sobie rift wziął? Nie przyszedłem stamtąd, nie? O i tak właśnie, tak właśnie uważam to, na to, co robię, bo gówno wiem. Gówno wiem. Nie... O, snajper. Ja powinienem zamknąć mordę, bo jest... Jest cisza nocna? Od której jest cisza nocna? No właśnie, to jest to, jest to, że nie wiem. A to jest ta, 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 ta. Ta, ta. To jest ta? Tak, kurwa. To chujowo, ale mam full ammo, nie? Dalej jest czterdzieści trzy full. Nie wiem. Szczerze, ja kiedyś byłem bardzo dobry ze snajperki, ale teraz mam wrażenie, że zginę, jeśli będę ją trzymać w ręce. I zakładam, że się nie mylę za dużo. Lecz przekonamy się pewnie w najbliższym czasie. Zobaczymy. Może bym wysłał komuś tego live'a, żebym tak nie gadał do siebie. No, nie. Szczerze w dupie to nie. O! Tu się coś działo. Nie wiem, co wam mogę ciekawego powiedzieć. Muszę się umyć. Się niby myłem wczoraj, dzisiaj nic nie robiłem takiego. No ale... Ale dla zasady mógłbym się wykąpać. Nie wiem. No, full tych, tych. A nie, pięćdziesiąt jeden jest full do snajperki. Ja pierdolę, ale down. My bad. Jestem jedyną osobą, która oglądnie tego live'a kiedykolwiek. Mam takie dziwne przeczucie. I pewnie się nie mylę. A nażarłem się grzybów halucynogennych i zobaczymy. O, tam się ktoś strzela. Idziemy! Idziemy na typów! Mamy. Coli bym się napił. Mam kolę, nie za dużo, ale mam. Gdzie tu ktoś jest?
Ja bym se, powin-, ja bym se powinienem, ja pierdolę, nieźle. Ja bym sobie powinienem, <laughs> i znowu powiedziałem to sam, powinienem sobie zmienić ustawienie broni, bo no, zaraz będzie krzywo. Where is you, ho? Wychyl! Wychyl i nie masz łba! Wychyl! Błagam cię, wychyl! Dobra, bo on się strzela z typem. Ja się boję, że ten, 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 ten na lewo mnie zaatakuje. Bo on mnie nie widział. A co jak ktoś mnie z pleców zajdzie? O, będę miał tak zwany problem. O! O, będą się strzelać. Na trzeciego pójdę. Chociaż za plecami coś chyba było, nie? Czy ja mam downa? Nie oba. Dobra, ja muszę na plecy patrzeć, bo, bo zaraz mnie ktoś od tyłu weźmie. Będę jebany w dupę. That's what's gonna happen. Spadł, boję. Ja się boję, ja poczekam, aż oni się zabiją. Ale czemu się tak buduje? Po co? Ja nie rozumiem. Mógłby, mógłby przestać. Got the high ground now, Obi-Wan. Mógłbym strzelać. Pewnie, żebym mógł. Widział mnie. Widział mnie jak chuj. Dobra, przestanę celować. Mnie zobaczy prędzej. Idę tam, idę tam. Chuj, pożałuję tego. Idę tam. Idę tam. On spierdala. Kurwa, ale jestem chujowy w to. Kurwa. Dostał trzydzieści trzy. Dostanę zaraz. Biało ma, biało ma. Jadę typa. Kurwa, uleczył się. Ups, dostałem shota. Kurwo jebana! Dobra, jebać tą grę. W ogóle miałem nie grać, ale... <laughs> Ale gram. Z powodów, kurwa, nie wiem jakich. Ile ja mam tego live'a już? Ej, nie wiem. Aha, bo chcę sprawdzić. Yy, a jak? Nie, to nie, to broadcast. dwadzieścia cztery minuty. dwadzieścia cztery minuty gadałem do siebie. Brawo, Bilu! Dobra, tyle. Yy, dzięki, dzięki mnie, że sobie oglądałem swojego live'a przez dwadzieścia cztery minuty. Jestem swoim największym fanem. Ego top tak zwany. Dobra. Stop broadcast, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę.